Nie bierz udziału w treningu G P T A I T, jeśli lubisz spędzać wieczory w pracy zamiast w domu. Trening G P T A I T nauczyłby cię, jak automatyzacja może odzyskać nawet kilka godzin twojego życia na dobę. Kto by tego chciał? Przecież wieczna gonitwa jest taka fajna. Nie zgłaszaj się, jeżeli wolisz klasyczne metody pracy. Sztuczna inteligencja to zdecydowanie za dużo nowoczesności. Po co ona komu? Przecież konkurencja śpi. Nie warto, jeśli kochasz papierkową robotę i chaos na biurku. A I mogłoby to uporządkować. Ale po co zmieniać chaos na porządek? Lepiej odpuść, jeżeli twoje metody sprzed dziesięciu lat nadal się sprawdzają, prawda? Kto potrzebuje sztucznej inteligencji do prognozowania trendów? Nie trudź się, gdy chcesz, aby twoje dzieci nie miały w tobie wsparcia podczas czwartej rewolucji przemysłowej. Niech sobie radzą same. A teraz na serio. Jeśli chcesz wyprzedzić konkurencję, zoptymalizować swoje procesy i przygotować przyszłe pokolenia na świat jutra, trening G P T A I T jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. Zarejestruj się już dziś i nie zostawaj w tyle. Przestań wymyślać, dlaczego nie, bo nie ma już czasu na nie. Ta rewolucja trwa i odczujesz jej skutki. Lepiej być do niej przygotowanym. G P T A I T. Przyszłość zaczyna się dziś.
Niektórzy mówią, że podobno każdy dostaje w życiu jedną przełomową szansę, która może zmienić absolutnie wszystko. Niestety to może nie być prawdą. Brutalną prawdą może być to, że ludzie dostają szansę w każdej chwili i to w ogromnych ilościach. Dlatego tak trudno wybrać tę jedną, jedyną, która zmienia wszystko. Theo, G P T U A I.